Musimy w końcu zacząć ten film, bo nigdy nie zaczniemy. W dzisiejszym odcinku jestem z Emilką.
I nagrywamy haul zakupowy z Shein.
Mamy 4 rzeczy i tutaj mam otworzoną już paczkę, więc ja to wszystko na podłogę wysypię i wam pokażemy. Dwie dla mnie oczywiście i dwie dla Emilki. No.
Dobra, otwieramy pierwszą paczkę. I mamy tutaj taką kurtkę skórzaną.
Taką czarną kurteckę.
Ogólnie wygląda spoko, ale jest dosyć cienka chyba.
<clears throat> Cieniutka jest, cieniutka.
Koniec tego nagrywania. M.
To teraz Emilka będzie przymierzała tą kurtkę. No i nic nie widać.
To co ja mam? Ogólnie tak ta kurtka wygląda, ale
Dobra. Kurtecka się prezentuje tak. Bardzo fajna, ale moim zdaniem za mała.
nie no. Nie no, moim zdaniem nie jest zła, ale no mogła być w sumie trochę większa i jest cienka bardzo.
Jest bardzo cienka.
No.
Ta kurtka, ale może do innych ciuszków jakiś.
No, bo teraz nie pasuje w sumie.
No, ale na wakacje będzie idealna. Taka... Też sobie muszę kupić taką kurteckę.
Trzyma.
A teraz była Emilki rzecz, więc teraz będzie moja. I tutaj, kochani, mamy spodnie. Więc za chwilę wam, kochani, je pokażę.
No, pokaż spodnie.
A te spodnie prezentują się tak. Za chwilę je oczywiście przymierzę.
No ładne są, no.
Ja myślałam, że one będą trochę jaśniejsze, a są takie trochę żółte, co nie, Magda?
No ale właśnie fajne takie są. Moim zdaniem ładne.
No ładne. Wam powiedzieć rozmiar. Rozmiar jest taki. Jest to MK. I tu możecie zobaczyć, jak wyglądają te spodnie.
Spodnie jak się prezentują.
Jak myślisz, Emilka, jak one?
No, moim zdaniem są ładne, ale lepsze były, jakby były luźniejsze trochę.
Luźniejsze?
No, moim zdaniem większe byłyby lepsze.
Ej, właśnie, bo one są takie szerokie.
Czyli obcisłe, ale są fajne, no.
Ładne są, mi się podobają. Tylko jakby nie były aż takie żółte, tylko bardziej tutaj białe.
<clears throat> Nie, właśnie moim zdaniem to żółte jest fajne.
No, ładne są, podobają mi się. Od boku też fajnie wyglądają.
No, też fajnie siedzą. Bardzo fajne spodnie.
Spodnie siedzą, bam, cyk. I teraz przechodzimy, kochani, do następnej rzeczy, bo nie będziemy się tutaj drążyć tematu z tymi spodniami, tak?
Kochani, mamy kolejne spodnie.
Kolejne spodnie.
Także już pokazujemy.
Oczywiście Emilki spodnie. A to są te z krzyżami, one są bardzo ładne, kochani.
Tak się prezentują. Mają tutaj jakieś takie krzyżyki. Bardzo fajne są.
No i jeszcze one są tanie, tutaj macie zdjęcie, ile one kosztowały? 100 coś?
107 chyba kosztowały złoty. Nie wiem, jaki to jest rozmiar, jakiś 26 chyba.
No. I to jest bardzo tanio, bo niektórzy sprzedawają te spodnie na innych stronach za na przykład 500 zł, a tutaj 107 na Shein kosztuje.
No. No, ogólnie jak na Shein to są spoko wykonane.
Te spodnie są trochę za krótkie ogólnie, widzowie.
Dobra. Nie no, nie są ogólnie złe, ale mogły być dłuższe w sumie.
Ale tak to są zarąbiste, ja wam powiem.
Tak to ładnie wyglądają bardzo.
Bardzo są ładne.
Są też szerokie, więc fajnie.
I to fajnie wygląda, na tych wzorkach są takie białe niteczki. W wzorkach są takie białe niteczki, to zarąbiście wygląda.
No. No, nie wiem, czy to widać w ogóle. Takie postrzępione jakby. Fajne ogólnie są. No mogły być trochę dłuższe, ale w sumie nie są aż takie.
I mają zarąbisty materiał, bo ja mam takie same, tylko właśnie niebieski kolor.
No.
Dobra, stwierdziłyśmy, że spodnie nie są aż takie króciutkie, że są w sumie dobre, ale jakby były trochę dłuższe, to by nie było źle, tak?
No, to by były lepsze, ale są spoko i tak.
Także masz już tutaj pełny outfit, kurtecka siedzi i spodeneczki. A co ja tam jeszcze miałam?
Zapomniałam. A, spodnie białe.
Drugie spodnie.
Za chwilę zobaczymy, jak to będzie wyglądało na mnie. Uwaga, wyglądają one tak. Właśnie nie miałam białych spodni, więc sobie takie wzięłam. To rozmiary XS. One chyba będą za krótkie. Dobra, widzowie, przymierzamy.
Dobra, przymierzaj, zobaczymy.
Dobra, nie mogę się dopiąć w ogóle.
No i tak są krótkie, nawet jeśli to są mega krótkie.
Jezu, <clears throat> za mały rozmiar wzięłam. Ej, ale te znaczki są bardzo szejniarskie, bo dużo dziewczyn ma takie spodnie z tymi znaczkami, ale i tak są ładne.
Krótkie też.
Mogłam wziąć M-kę. Jakbym wzięła S-kę, to by było w sumie dobre, co nie?
No lepsze by były SK, no.
Tu się chyba nawet dopiąć nie mogę.
No, malutkie spodnie, ale widzicie, kochani.
No to te spodnie to nie wypał, także jak chcecie kupić te spodnie, to zapraszam na Vinted. Dobra, to już jest koniec filmu. Jeśli chcecie więcej filmów z Emilką, zostawiajcie łapki w górę i piszcie w komentarzach. I jeśli dotrwaliście do tego momentu, możecie pisać w komentarzach Szymale. Zobaczymy, kto dokładnie ogląda filmu. My.
I kto jest prawdziwą szymalą?
No i kto jest prawdziwym fanem tutaj naszym, tak?
My się z wami żegnamy.
L.